Cześć, witam was serdecznie na kanale Hype Train Podcast i dzisiaj e, chciałbym was przywitać we wspólnym oglądaniu e, nowego Nintendo Directa, bo tak jak się okazało, Nintendo dzisiaj rano zapowiedziało, że w tej chwili, gdy to oglądam za dziewięć minut o szesnastej, będzie nowy Nintendo Direct. Problem jest troszkę innej miary, zobaczcie sami, bo Nintendo zapowiadając tego Directa Mini, no spodziewaliśmy się, że to będzie mini, napisało, że to będzie właściwie Partner Showcase, nowa seria directów skupiona na tytułach od partnerów Nintendo i od i wydawców, i producentów gier. I przede wszystkim podczas tej prezentacji będą pokazane nowości na temat gier, które już wcześniej zostały zapowiedziane, więc <laughs> au, Nintendo bardzo szybko zbili oczekiwania. Uważam, że to dobrze. Wiemy na pewno, że nie ma co się spodziewać remasterów Mario. Nie, żeby nie było. Moje, to, moje oczekiwania wobec tej prezentacji są totalnie zerowe, więc piętnasta pięćdziesiąt trzy. Nie no, jasne, że to nie jest wszystko, co Nintendo ma do zapowiedzenia. Jeszcze w najbliższych tygodniach na pewno będziemy mieć jakieś nowości. Może okaże się, że jeszcze nie w tym tygodniu, no ale okej, jestem gotowy. Ważne, żeby były jakieś newsy. Naprawdę nie spodziewam się niczego. Cokolwiek, cokolwiek nowego będzie dla mnie pozytywnym zaskoczeniem. Powiem wam, że tak masywnie się cieszę, że w tym tygodniu wreszcie będą jakieś newsy. Już, już nawet nie potrzebuję w tym tygodniu tych remasterów Mario. Już nawet ta prezentacja, ta mini prezentacja, w czwartek będzie prezentacja Xboxa. Prawdopodobnie zrobimy live'a, więc już teraz mogę was wstępnie zaprosić. Dobra, minuta. No i gdzie ty? Okej, okej. Boys. Oj, okej. osiem minut, jest króciutko. Mhm. Wiadomo, przez COVID wszystko może się zmienić.
Hello everyone! Welcome to our first Nintendo Direct Mini Partner Showcase. More videos in this series will be released this year, so please stay tuned.
More videos this year, okej.
Okay, let's get into the headlines. Keep stepping to the beat with new content.
Cadence of Hyrule.
Use your rhythm skills now with three additional D L C packs.
Okej.
Or miss a beat with Aria, and it's game over.
Okej. Nowe D L C.
With these characters, you can take your musical journey for a new spin. Pack two, Melody Pack. thirty-nine songs will be added, including remixed versions of the game's background music, abilities based on the masks he dons.
Wiecie, co wam powiem? Pobrałem sobie kiedyś tę grę i, i myślałem, że ja mam poczucie rytmu.
What awaits sculpted in these strange lands? D L C Pack one Character Pack will be available for purchase later today.
<laughs> Odpaliłem i, i jestem tak bardzo zły w tę grę.
D L C packs to be released before the end of October.
Okej, Shadow Drop. Pierwszy D L C dzisiaj.
And for those who've never stepped to Hyrule's beat before, you can get the rhythm going when a version of the game contains.
Pudełko. O tak. Dobrze, że nie kupowałem pełnej gry, tylko grałem w demówkę.
Save the day and look stylish while you're at it in Rogue Company.
<laughs>
It's infiltrating the battlefield. Lay waste to opponents with an arsenal of weapons and abilities in this online multiplayer third-person shooter, or rise to the challenge against A I opponents that surely bring the heat.
Rogue Company. Okej. Właśnie to jest coś w stylu tych strzelanek multiplayerowych, tak?
If you fall in battle, your teammates can revive you, letting you immediately jump back into the fray.
To jest free to, free to play, czy...
Cross-platform play and cross-progression are also supported from day one, along with support for motion-controlled aiming. Be on the lookout for lots of content, including maps, skins.
Hmm, motion control aiming. To jest jedna z lepszych rzeczy w Switchu.
Stay tuned for more information later today about Rogue Company.
<laughs> Okej. <laughs> More info later today. <laughs>
Brawl without limits in W W E two K Battlegrounds.
Można i tak. Chwila. To są dokładnie takie gry, jakich się spodziewałem dzisiaj. Nie dla mnie, ale sporo osób się zainteresuje. <laughs> Jesteśmy już za połową. Do, na razie najlepszą rzeczą z tego wszystkiego było pudełeczko Cadence of Hyrule.
This next one will be our last announcement.
Last announcement. Mamy to, proszę państwa. Chwila. Chwila. Nie, nie, nie.
Instead, I can invite you to the world that is to come.
And I was given life.
O, o! Shin Megami Tensei trójka. Okej, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Okej. No. Piątka. Mhm. Doczekaliście się. Doczekaliście się, fani tej serii. Szczerze, ja nie jestem jakoś bardzo podjarany na to, ale cieszę się dla ludzi, którzy jarają się tą serią. Tą serią.
秩序が崩れ、にせんにじゅういちねん全世界同時発売。
No, tak się spodziewałem. I jednocześnie na całym świecie premiera.
創世の時。
Grubo.
That's all for today's Nintendo Direct Mini Partner Showcase.
Okej.
Thank you for watching. Please look forward to more Partner Showcase presentations coming this year.
Powiem tak. To, to, to był właściwie Direct Micro. Ale dziwi mnie jedna rzecz. Ja wiem, że mamy rok jaki mamy i że Nintendo nie może wszystkiego zebrać do kupy w jedną całość i wypuścić jednego jesiennego Directa, ale nadal mnie dziwi, że to wszystko jest tak rozdrobnione, że, że jeszcze zapowiadają, że w tym roku będzie więcej y, tych Directów Mini Partner Showcase. To jest y, aż szokująca decyzja, bo y, na przykład załóżmy, że będzie, będą z dwa, trzy takie Directy w tym roku, co nie, taki mini. Przecież to wszystko można wrzucić do jednego ogromnego Directa i zrobić jeden wielki hype show prawie przez godzinę. Okej, jest, jest lepiej niż sądziłem. Naprawdę moje oczekiwania były zerowe I jestem dosyć pozytywnie zaskoczony. To, to co teraz? Kiedy, co w ogóle, jaki Nintendo ma plan na ten rok? Gdzie, gdzie Super Mario? <laughs> Wszyscy się tego spodziewają, wszyscy wiedzą, że to nadejdzie w tym roku. Gdzie Metroid Prime Trilogy, gdzie Pikmin trójka Deluxe, gdzie, o Jezu, gdzie, gdzie te wszystkie rzeczy się podziały? I jasne, spodziewam się, że wiele z tych rzeczy może się pojawić w jakimś wrześniowym direccie, tak? Czyli jeśli na przykład we wrześniu będzie direct, to mogą pozapowiadać rzeczy te, które będą w październiku, w listopadzie, w grudniu i, w dwa, i na początku dwudziestego pierwszego roku, ale rzeczy, które na przykład, no zakładam, że Nintendo powinno mieć jakąś dużą premierę na wrzesień. Jeśli będą mieć jakąś dużą premierę i będzie ona mieć też wydanie pudełkowe, to nie da się tego zapowiedzieć z dnia na dzień. To musi być zapowiedziane wcześniej. Więc kto wie, może w czwartek Nintendo po prostu rzuci nam zwiastun od tak. Po prostu taki drop, tak jak z Paper Mario zrobili. No nic, ten rok jest, ten rok jest dziwny, ale ten rok jest przez to w sumie jeszcze ciekawszy. Dajcie znać, czy czekaliście na którąś z tych rzeczy zaprezentowaną dzisiaj i jakie macie oczekiwania w tym roku wobec Nintendo. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku i na razie.